Witam, przemierzając morza i oceany, odnalazłem peryskop i skrzynkę. Dotarłem szczęśliwie już na brzeg i odłożyłem, zostawiłem tutaj peryskop. Spójrzcie, taki peryskop udało mi się odnaleźć, wyłowić. Prawie nic mu nie brakuje. No jest, widać, widać, że jest solidnie e, zrobione, ale to nie wszystko. Tutaj jeszcze była taka skrzynka. Na początku myślałem, że to taka czarna skrzynka, ale nie, to skrzynka ze skarbami, ale niestety skarbów już, już nie było. Zostały tam jedynie po marynarzach kawałki, szczątki małpek. O, tutaj jeszcze są, ta opona to już nie, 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 nie jest, ona już tu sobie leżała, ale te artefakty znajdowały się właśnie w tej, w tej skrzynce. No z wraku statku na, na, na morzu to właśnie ten peryskop i, i ta skrzynka. Będę chciał oczywiście zgłosić ten fakt, ten ewenement przede wszystkim do muzeum, ale też nagłośnić sprawę w mediach, w mediach, gazeta, telewizja, no po prostu o takim wspaniałym znalezisku, bo, bo, bo rzadko się coś takiego zdarza, że człowiek, który wypływa na, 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 na śledzie, łowić śledzie, znajduje, znajduje szczątki wraku statku. No dobra, ja idę dzwonić i, i zaraz to będę rozpowszechniał tam. No, to na razie, cześć.